Witajcie wszyscy na tym wyjątkowym spotkaniu. Z ogromną radością i wdzięcznością witam Was w tym filmie poświęconym bardzo ważnemu i aktualnemu tematowi – poszukiwaniu Boga w naszym życiu. Dziś porozmawiamy o Carlo Acutisie, młodym człowieku, który od najmłodszych lat wykazywał szczególną wrażliwość na sprawy Boże. Jego historia jest pięknym przykładem tego, jak wiara może nas prowadzić i oświecać, nawet gdy nasze rodziny nie są w stanie zapewnić nam fundamentalnej, duchowej przewodnictwa. Carlo rozpoczął swoją drogę wiary w rodzinie, w której nie znalazł odpowiedzi na swoje pytania. Mimo to miał gorące pragnienie poznania prawd wiary chrześcijańskiej. To pragnienie skłoniło go do czytania wszystkiego, co mogło mu pomóc w rozwiązaniu jego wątpliwości i niepewności dotyczących doktryny. Matka Carlo opowiada, że nie mając kompetencji, by odpowiedzieć na pytania swojego syna, obserwowała, jak Carlo zanurzał się w lekturę Pisma Świętego, katechizmu, Kościoła oraz Pism Świętych. Ta pasja do wiedzy duchowej jest cennym darem, który Carlo pielęgnował i który uformował jego duchowość. Jego życie przypomina nam, że nawet w czasach zamieszania i niepewności możliwe jest odnalezienie światła Boga poprzez szczere poszukiwanie i pragnienie zrozumienia. Dziś modlimy się za wszystkie osoby, które, tak jak Carlo, poszukują Boga i duchowego przewodnictwa. Niech znajdą kogoś, kto pomoże im i wskaże drogę w ich drodze wiary. Szczególnie chcemy pamiętać w naszych myślach i modlitwach o katechetach, tych, którzy poświęcają swój czas i miłość, aby nauczać i prowadzić innych w wierze. To święte i ważne zadanie, a dziś prosimy Boga, aby błogosławił ich pracę i dał im siłę potrzebną do dalszego siewu w sercach młodych i dorosłych. Razem zwróćmy nasze modlitwy do Pana za wstawiennictwem błogosławionego Carlo Acutisa. Jest on jasnym przykładem tego, jak życie poświęcone wierze może przynieść wspaniałe owoce, nawet w młodym wieku. Prośmy Pana, aby wysłuchał naszych modlitw i pomógł nam pozostać mocnymi w naszym poszukiwaniu Jego. Rozpocznijmy naszą modlitwę od Ojcze Nasz, a następnie Ave Maria i chwała Ojcu. Połączmy nasze głosy i serca w tych modlitwach, prosząc z wiarą o potrzebne łaski. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech będzie uświęcone imię Twoje, niech przyjdzie królestwo Twoje, niech stanie się wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Zapraszam Was do refleksji nad tymi słowami i do pozostawienia swoich komentarzy poniżej. Podzielcie się swoimi doświadczeniami poszukiwania i wiary. A nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi filmami. Wasza obecność jest dla nas i dla wspólnoty niezwykle ważna. Niech ten moment modlitwy i refleksji przybliży nas wszystkich do Boga i wzmocni naszą wiarę. Dziękujemy, że jesteście z nami. Postać Carlo, który od młodości wykazywał szczególną wrażliwość na sprawy Boże, oferuje nam jasny przykład tego, jak duchowe poszukiwanie może kwitnąć nawet w rodzinach pozbawionych odniesień religijnych. To potężne świadectwo tego, jak pragnienie poznania i zrozumienia prawd wiary może skłonić młodego człowieka do podjęcia osobistej drogi formacji poprzez lekturę i medytację. Werset z przypowieści dwadzieścia dwa sześć przypomina nam, że duchowe wychowanie powinno zaczynać się od najmłodszych lat. Zdanie „Naucz chłopca drogi, którą ma iść, a nawet gdy się zestarzeje, nie zejdzie z niej” podkreśla znaczenie zapewnienia młodym podstaw ich wiary. Carlo, nie znajdując przewodnictwa w swojej rodzinie, poświęcił się lekturze Słowa Bożego, katechizmu i Pism Świętych. Ten wybór nie był tylko aktem ciekawości, ale prawdziwym poszukiwaniem prawdy i sensu. Duchowa formacja, jaką otrzymał poprzez lekturę, stanowiła fundament jego życia, pozwalając mu wzrastać w solidnej i autentycznej wierze. W świecie, w którym rozproszenia i niepewności są na porządku dziennym, wielu młodych ludzi znajduje się dziś w tej samej sytuacji co Carlo, poszukując odpowiedzi i sensu. Ważne jest, abyśmy jako wspólnota zaangażowali się w bycie przewodnikami i wsparciem dla tych, którzy pragną pogłębić swoją wiarę. Duchowa formacja nie powinna być postrzegana jako zadanie do wykonania, ale jako dar do podzielenia się. Katecheci i wszyscy, którzy pracują w dziedzinie formacji religijnej, odgrywają kluczową rolę w tym procesie. Są wezwani do bycia autentycznymi świadkami wiary, zdolnymi towarzyszyć młodym w ich drodze i odpowiadać na ich pytania z miłością i cierpliwością. Mateusz siedem siedem zachęca nas do aktywnego podejścia w poszukiwaniu prawdy. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Ten fragment zachęca nas do nieobawiania się zadawania pytań i poszukiwania odpowiedzi.
To zaproszenie do nawiązania osobistej relacji z Bogiem, Bogiem, który się nie ukrywa, ale który oferuje się tym, którzy Go szczerze poszukują. Carlo w swoim poszukiwaniu nie tylko czytał teksty religijne, on sam szukał Boga, pragnąc głębokiej i autentycznej więzi. To aktywne poszukiwanie jest niezbędne dla każdego wierzącego, ponieważ pozwala nam wzrastać w naszej wierze i coraz głębiej rozumieć boską wolę dla naszego życia. Czytanie Pisma Świętego, jak wskazano w Psalmie sto dziewiętnastym sto piątym, jest nieodłącznym elementem w drodze wiary. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. W ciemnym i zamieszanym świecie Słowo Boże oświetla naszą drogę, dając nam niezbędne wskazówki do stawienia czoła wyzwaniom życia. Carlo odnalazł w nim nie tylko odpowiedzi na swoje pytania, ale także pocieszenie i wsparcie. Pismo Święte staje się więc nie tylko książką do czytania, ale źródłem życia i światła dla każdego, kto pragnie podążać drogą Pana. Postać błogosławionego Carlo Acutisa przypomina nam o znaczeniu bycia żywymi świadkami wiary. Jego życie, poświęcone poszukiwaniu Boga i dzieleniu się swoim doświadczeniem, jest przykładem dla nas wszystkich. On potrafił połączyć swoją pasję do technologii z głęboką duchowością, pokazując, że każdy aspekt naszego życia może prowadzić dialog z Bogiem. Dzięki jego wstawiennictwu możemy modlić się, aby młodzi ludzie naszych czasów znaleźli inspirację w jego życiu i poczuli motywację do szukania Boga z tą samą determinacją. Dziś modlimy się za wszystkich, którzy szukają Boga. Niech znajdą przewodników, którzy towarzyszą im na ich drodze, oraz niech, podobnie jak Carlo, żywią się Słowem Bożym i wspólnotą wiary. Módlmy się także za katechetów, aby byli coraz bardziej zmotywowani do pełnienia swojej ważnej roli oraz za nas wszystkich, abyśmy mogli być latarniami światła dla tych, którzy nas otaczają. W poszukiwaniu Boga znajdujemy nie tylko odpowiedzi, ale także prawdziwą radość i pokój, które tylko On może dać. Carlo Acutis od najmłodszych lat wykazywał głęboką wrażliwość na rzeczy Boże, co jest rzadką i cenną cechą, która prowadziła go w jego życiu. Jego dążenie do prawdy i wiary jest jasnym przykładem dla wielu z nas, szczególnie w czasach, gdy duchowe zagubienie wydaje się dominować. Jego ścieżka zachęca nas do refleksji nad naszym zaangażowaniem w formację duchową oraz nad znaczeniem aktywnego poszukiwania Boga. Werset z przypowieści dwadzieścia dwa sześć przypomina nam, że edukacja duchowa zaczyna się od dzieciństwa. W świecie, w którym łatwo jest stracić z oczu fundamentalne wartości, kluczowe jest nauczanie młodych ludzi drogi, którą powinni podążać.
Życie Carlo jest świadectwem tego, jak solidna formacja duchowa może ukierunkować ścieżkę jednostki. Nawet jeśli jego rodzina nie była religijnym wzorem, Carlo znalazł swoją drogę poprzez czytanie Pisma Świętego, katechizmu i Pism Świętych. To pokazuje, że poszukiwanie prawdy może zachodzić nawet w braku oczywistych modeli, a każdy człowiek ma zdolność do budowania swojej wiary, jeśli kieruje się ciekawością i pragnieniem wiedzy. W Mateusza siedem siedem jesteśmy zachęcani do proszenia, szukania i pukania, aby otrzymać odpowiedzi. Ten fragment zaprasza nas do podjęcia aktywnej podróży w poszukiwaniu Bożym. Nie wystarczy czekać, aż wiara zostanie nam dana. Musimy być aktywni, podejmując drogę modlitwy i refleksji. Życie Carlo jest przykładem tej zasady. Nie ograniczał się do pasywnego odbierania informacji, lecz szukał i prosił, wchodząc w dialog z Bogiem przez modlitwę i medytację słowa. Historia Carlo Acutisa jest jasnym przykładem tego, jak szczere poszukiwanie Boga może odmienić życie. Od najmłodszych lat Carlo demonstrował szczególną wrażliwość na sprawy boskie, nawet w kontekście rodzinnym, w którym nie znalazł odpowiedzi, których szukał. Uczy nas to, że poszukiwanie Boga nigdy nie jest podróżą w pojedynkę. To ścieżka, w której możemy i powinniśmy szukać wsparcia i przewodnictwa. Werset z przypowieści dwudzieści do dwa sześć przypomina nam o znaczeniu edukacji młodych w wierze. Naucz chłopca drogi, którą ma iść, a gdy się zestarzeje, nie zejdzie z niej. Ta zasada jest fundamentalna. Edukacja duchowa musi zaczynać się od najmłodszych lat. Carlo, w obliczu braku duchowych przewodników w swojej rodzinie, podjął inicjatywę samokształcenia poprzez czytanie. Z pasją i determinacją szukał prawdy, pokazując, że można znaleźć swoją drogę, nawet gdy okoliczności nie są sprzyjające. Jego doświadczenie zachęca nas do refleksji nad tym, jak ważne jest przekazywanie młodym nie tylko wiedzy, ale także pragnienia szukania Boga. Powinniśmy być świadomi, że naszym zadaniem jest także bycie świadkami wiary, zachęcając nowe pokolenia do odkrywania piękna relacji z Bogiem. Fragment z Mateusza siedem siedem. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Stanowi jasne i bezpośrednie zaproszenie, aby nie bać się poszukiwań. Wiara nie jest czymś statycznym. To dynamiczna droga, która wymaga zaangażowania i otwartości. Carlo ucieleśniał tę zasadę, pytając i szukając odpowiedzi w Słowie Bożym i tekstach świętych.
Jego życie jest wezwaniem dla nas wszystkich, by nie zadowalać się powierzchownymi odpowiedziami, lecz głęboko kwestionować naszą wiarę i szukać Boga z całego serca. Modlitwa i aktywne poszukiwanie są kluczowe w naszej duchowej drodze. W ten sposób możemy znaleźć odpowiedzi na nasze pytania i, co najważniejsze, głębszą relację z Panem. Psalm sto dziewiętnasty, sto pięć. Twoje słowo jest lampą dla moich nóg i światłem na mojej ścieżce. Podkreśla znaczenie Pisma Świętego jako przewodnika w codziennym życiu. Słowo Boże nie jest jedynie tekstem do przeczytania, ale światłem, które oświetla naszą drogę. Carlo zrozumiał tę prawdę i uczynił z czytania Biblii oraz katechizmu filar swojej duchowości. W świecie pełnym niepewności i zamieszania Słowo Boże oferuje jasny i pewny kierunek. Pomaga nam odróżnić dobro od zła, znaleźć pocieszenie w trudnych chwilach i pozostać wiernym naszej wierze. Życie Carlo zachęca nas do refleksji nad tym, jak możemy być przewodnikami dla tych, którzy szukają Boga. Jesteśmy wezwani, aby być katechetami, mentorami, przyjaciółmi, którzy towarzyszą innym na ich drodze wiary. Odpowiedzialność ta jest wielka, ale także przynosi radość. Musimy modlić się, aby ci, którzy szukają Boga, znaleźli ludzi i zasoby, które pomogą im rozwijać swoją duchowość. Ważne jest, aby nie tylko katecheci, ale także każdy członek wspólnoty chrześcijańskiej czuł się wezwany do dzielenia się swoją doświadczeniem wiary, oferowania wsparcia i bycia światłem dla tych, którzy czują się zagubieni. W tym kontekście dzisiaj szczególnie modlimy się za tych, którzy szukają Boga. Niech znajdą w swojej drodze mądrych i pełnych miłości przewodników, którzy pomogą im odkryć piękno wiary. Módlmy się także za katechetów, aby byli narzędziami łaski zdolnymi do oświetlania serc i umysłów młodych ludzi prawdą Słowa Bożego. Za wstawiennictwem błogosławionego Carlo Acutisa prosimy Pana, aby wysłuchał naszych modlitw i obdarzył nas potrzebnymi łaskami w naszym życiu i w naszej drodze wiary. W kontynuacji tej refleksji przygotowujemy się teraz do chwili modlitwy. Panie Boże, w tym momencie skupienia zwracamy się do Ciebie z otwartymi i pokornymi sercami, uznając Twoją wielkość i miłosierdzie. Chwalimy Cię za życie Carlo Acutisa, młodego człowieka, który od dzieciństwa z zapałem szukał Twojej obecności. Jego wrażliwość na sprawy Boże jest jasnym przykładem dla każdego z nas. Dziękujemy Ci za jego oddanie i miłość do prawdy, którą odnalazł na kartach Twojego świętego Pisma i w Pismach Świętych. Panie, prosimy Cię, abyś oświecił drogę tych, którzy jak Carlo poszukują prawdy.
Modlimy się, aby mogli znaleźć mądrych i kochających przewodników, którzy będą ich towarzyszyć w ich drodze wiary. Spraw, aby poprzez swoje poszukiwania odkryli piękno i głębię Twojego słowa oraz aby mogli być wspierani przez wspólnotę chrześcijańską. W tym czasie niepewności daj nam odwagę, aby być latarniami światła dla tych, którzy czują się zagubieni i daleko od Ciebie. Wysłuchaj naszych próśb za katechetów, którzy poświęcają swój czas i energię, aby nauczyć młodych i dorosłych zasad wiary. Błogosław ich pracę i zaangażowanie, aby mogli być narzędziami Twojej miłości i nauczania. Napełnij ich mądrością potrzebną do odpowiadania na pytania i niepewności tych, którzy zbliżają się do wiary. Spraw, aby, podobnie jak Carlo, mogli przekazywać radość poznawania i życia według Twoich nauk. Panie, modlimy się również za wszystkie osoby, które w tej chwili czują się samotne w swoim duchowym poszukiwaniu. Wspieraj je i prowadź ich kroki, aby mogły znaleźć Twoją obecność w małych, codziennych rzeczach i w pięknie stworzenia. Niech odkryją, że wiara to nie tylko zbiór zasad, ale żywa i osobista relacja z Tobą, droga miłości i odkrycia. Prosimy Cię, abyś życzliwie spojrzał na wszystkich, którzy, jak Carlo, poświęcają czas na czytanie i zrozumienie Twojego słowa. Spraw, aby każda strona, którą czytają, była nasionkiem nadziei i prawdy w ich sercach. Pomóż im przezwyciężyć trudności i nieporozumienia oraz daj im cierpliwość i wytrwałość potrzebne do pogłębiania swojej duchowości. Niech znajdą pocieszenie i jasność w sakramentach oraz w życiu Kościoła. O Panie, w chwilach wątpliwości i niepewności przypomnij nam przykład Carlo, który w Twoim słowie znalazł światło na swoją drogę. Spraw, abyśmy również my mogli zadać Ci nasze pytania z tą samą szczerością i determinacją. Naucz nas wszystkich szukać Ciebie z zapałem, nie zadowalać się powierzchownymi odpowiedziami, ale zgłębiać naszą wiarę. Przyjmij, Panie, intencje, które każdy z nas nosi w sercu.